Brum, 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 brum. Dobra, kmioty, patrzcie, pan idzie. Widziałeś mój sikor? <laughs> Dawaj medal.
Robercie Lewandowski, mamy dla ciebie pudełko czekoladek.
Mhm. Właśnie tak.
Tak, pudełko czekoladek.
Ta.
Dobra, wygrzeb te mleczne i zostawmy mu kawowe, tych nie lubię.
Okej. Co tam masz?
Dobra, tutaj masz medal za wytrzymanie w lockdownie i nieproszenie o dotację.
O.
Cyk, zostajesz oficjalnie silverem. A tutaj masz te czekoladki, nikt z nas ich nie ruszał oczywiście.
Dzięki. Aha.
Jeżeli nie ma jakiś, to pewnie wina producenta.
Jasne. Aha. Dobra, pewnie.
Możesz je dostać na Orlenie. I najważniejsze, w środku znajdziesz karteczkę.
Dzięki.
Mhm.
Klap, klas, klap, klas, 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 klap, klas, klap, klas, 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 klap, klas.
Klap, klas, klap, klas, klas, klap, klas, klap, klap, klas. O, i teraz otwórz pudełeczko, proszę bardzo. I w środku jest karteczka z jednym nazwiskiem i... No i tego nazwiska musisz się pozbyć, to nazwisko to Żulczyk. Powiedz, jak to zrobisz.
Normalnie po ludzku. Najpierw zapraszam go niby na kawę, żeby spisał moje wspomnienia, a potem mu do tej kawy normalnie po prostu po tajniacku dosypuję glutenu, nie? Ten gluten wyczuwa Anka i wyskakuje z krzaków i normalnie zapierdala gościowi ciosa z karata, no i Żulczyk już więcej nie kozaczy, proste.
Widzicie, debile, uczcie się. Ech. Dobra, Robert, to teraz pokaż magię i zamień te czekoladki w kwiaty.
Błysk!
Wow.
Proszę, bezglutenowe i z inozytolem.
Fantastisch, ich liebe Isotynol.
Ja, naturliś.
Jak go załatwisz, to z nami tu zamieszkasz, a ta piłka będzie twoja, bo ja nie umiem grać.
Serio? Przecież każdy debil potrafi odbijać piłkę.
Kop, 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 kop.
O Jezus, zapomniałem się, nie chciałem.
Do gułagu z nim!
Another picture's coming. Another picture make you feel.